Moi drodzy ogrodnicy, powiedzcie mi, co to jest. Co to jest? Bulwy, kłącza? Pewnie wszystkim się zdaje, że to jest dalia. No przecież to jest dalia, jak nic. No wszyscy widzą w tym dalię. Nie, to nie jest dalia. Dalię mamy tutaj. Więc skoro to nie dalia, to co to jest? Ja wam powiem. Tadadam! Ogórek meksykański. Bardzo fajna roślinka. Ja zawsze uprawiałam z nasionek, takich malutkich. Tak jak ogórka, normalnie trzeba go uprawiać, tylko że on lubi się wspinać, lubi mieć cieplutko, więc najlepiej by było w foliaczku. Bardzo plenny, odporny na choroby. Mamy 8 listopada, więc już zakończyłam całkowicie uprawę, ale są jeszcze. Te będę musiała zaprawić, czy kisić, czy korniszony, może ogórki w kurkumie, bo one są już stare, twarde i to jak prawdziwy ogórek, tak jak jest stary, twardy, to będzie kwaśny i niesmaczny, więc do sałatki się nie nadają, natomiast jak takie są młodziutkie, oczywiście się nadają. I zawsze uprawiałam je z nasionek. Gdzieś wyczytałam, że one wytwarzają bulwy, ale nie widziałam tego przez 5 lat, nie wytworzyły mi nigdy bulwy. A w tym roku jakoś chciałam wyrwać część nadziemną i nie mogłam, więc kopnęłam. Wzięłam łopatę, wykopałam i oto jest to są kłącza ogórka meksykańskiego. Byłam bardzo, bardzo zdziwiona, dlatego chciałam Wam ten film przedstawić. Więc można uprawiać z bulwy. Wiadomo, że jak coś uprawiamy z bulwy, a nie z nasiona, wtedy mamy szybsze przyrosty, większy wigor roślinki, więcej ma owoców. Chociaż zawsze byłam zadowolona z tego ogórka, bo patrzcie, on naprawdę był bardzo dużo ogórków ma, jest odporny na choroby, no i wyjątkowy jest. No jak ktoś go widzi w sałatce, jak idę na jakąś imprezkę, to wszyscy czym prędzej chcą go spróbować, bo co to takiego? I się pytają, mini arbuz, mini arbuz, a ja mówię, nie, ogórek. No i się dziwią, jak gryzą. Polecam, można u mnie zakupić nasionka. Pod spodem będzie link, albo prywatnie na priv, kto chce. Co jeszcze mamy? 8 listopada ostatnie papryczki dojrzewają, to są jalapeno, bardzo ostre. Dla mnie to już za ostre. A tutaj dostałam, musiałam sobie wykopać dalię. Piękne kolory, cudowne, po prostu tak mi było żal, serce mi ściskało, bo znajoma powiedziała, że nie będzie wykopywała i miały zgnić tam w tym roku. Ja powiedziałam, o nie, ja sobie to nie pozwolę, chociaż nie mam gdzie posadzić, nie mam gdzie przechować, nie mam co z nimi zrobić, ale powiedziałam, że nie pozwolę na to, żeby takie piękne dalie zginęły. Więc mam. Będę do teściowej chyba wywoziła, jeżeli mi pozwoli swoją piwnicę mi użyczy. Co jeszcze mamy? Chyba w lipcu. Podobało mi się róże mojej mamy.
A jak kupuję róże gdzie w różnych miejscach, to nie zawsze jest to samo, co bym chciała. Więc wzięłam patyczki, powsadzałam. 10 ich było. Zaczynałam od 10. Tylko ja o nie nie dbałam. Po prostu wsadzałam ziemia lekka plus piasek pół na pół. Wsadziłam i wstawiłam tam, gdzie było dużo kwiatów, tak żeby miały cień, żeby w cieniste miejsce deszcz padał, to zostało podlane. Nie padał, to nie zostało podlane. Dlatego pewnie z 10 zostało tylko 4, ale ja jestem szczęśliwa z tego wyniku, bo nie kosztowało mi to dużo pracy, a wiem, że będą cudowne, wspaniałe kwiatki, tak jak moja mama, ma moja mama, chociaż nie do końca wiem, jakie odmiany, bo wsadzałam 10 różnych odmian, zostały tylko 4, więc będę miała niespodziankę na wiosnę. Zadołowałam. Korzonki, jeżeli się wytworzą, też zawsze mogą sobie przejść na dół poprzez doniczkę. I przykrywam listkami, lepiej suchymi, żeby to nie zagniło nam. To będzie w foliaczku sobie czekało do wiosny porządnej. Gdyby wyrastało mi za wysoko w maju, bo to będzie cieplej niż normalnie, zawsze mogę na to wiadro położyć w przymrozkowe dni. Także mam nadzieję, że mi to wyjdzie i będę się mogła pochwalić własnymi różyczkami. Niewiele się już dzieje w listopadzie, ale mówię, <laughs> fajnie, że jeszcze papryki są. No i te ogóreczki, no kto by ich nie chciał, no spójrzcie. No fajnie, tylko że wiem, one są już stare. To są już stare, takie jak normalny stary, jak ogórek normalny. Jak jest stary, ma twardą skórę i jest kwaśny w środku. To tak samo jak z tym ogórkiem. Jak są świeżutkie, to są takie same jak ogóreczki normalne. Super, je się w całości, nie obiera się, bo jakbyśmy obrali, to niewiele by z tego zostało. Także zdziwiłam się, naprawdę. Taka moja mała niespodzianka. Także żegnam.